Dobry wieczór Państwu. No cóż można powiedzieć, no na pewno przyjechaliśmy tutaj z, wiadomo, z zamysłem wygrania tego spotkania. Zresztą tak jak do każdego meczu, tak i do tego podchodziliśmy. Eee, wiedzieliśmy, że to jest trudny teren i trudno się tutaj gra z Puszczą na ich obiekcie i dzisiaj Puszcza to potwierdziła. Jest to solidny, mocny zespół. Eee, myślę, że w większości meczu staraliśmy się my prowadzić grę, ale Puszcza dobrze wykorzystywała pewne sporne może sytuacje, które powodowały dużą ilość stałych fragmentów gry, które wybijały, wybijały nas cały czas z rytmu. Stworzyliśmy swoje sytuacje, powinniśmy je wykorzystać. Niestety tak się nie stało, ale stare powiedzenie mówi, jeżeli nie możesz wygrać spotkania, to go zremisuj i musimy szanować ten punkt. I myśleć już o następnym meczu. Zawodnikom gratuluję, że w momentach, kiedy trzeba było podjąć walkę, to podjęli tą walkę, walkę momentami, jak było widać, wręcz fizyczną. Ehm, dziękuję też dużej ilości kibiców, którzy przyjechali. Ehm, też, też właśnie, nie wiem, to jest też taka trochę dziwna sytuacja, bo kibice i tak jeżdżą na mecze i, i myślę, że też należałoby o tym pomyśleć, żeby w końcu kibice drużyn przyjezdnych mogły, mogli jeździć za swoimi drużynami, bo przecież po to my to wszystko robimy. Robimy dla kibiców. Dziękuję bardzo.